Stopczyk. Dobrze wyglądasz, Franc. Utyłeś na państwowym wikcie.
Walenda, bardzo mi miło panią poznać.
Proszę. Co zamawiacie? To samo. 4 wódki i kole.
No i jak tam?
Interes robię.
I co ci potrzeba?
Teczki Sarzyńskiego.
Oryginał czy ksero?
Może być ksero, przeczytać chcę, nie lustrować. 100. I coś na gościa nazwiskiem Wolf. Co pan, panie kapitanie, ja nie jestem kapusiem. A my nie jesteśmy łapówkarzami. <laughs> Mamy sprawę tego Wolfa w spadku po Bieniu, no i musimy coś z tym zrobić. Umorzyć.
A tak po prostu się nie da.
150. Nie, Franc. Tu nie chodzi o drobne. A nas jest dwóch. 200.
Zgoda.
Dlaczego ty nie